Cześć kochani, właśnie zabieram się za robienie syropu na odporność i potrzebne mi będzie cytrynka, imbir, miód i taki szklany słoiczek kupiony w Ikei. I będę robiła sobie taki syropek. Przekładam imbir, cytryna, miód. Zamykam do lodówki i na jesień idealne. W Edi znowu wietrzny dzień, słoneczny, ale wietrzny, więc yy, tak, wyszliśmy sobie teraz na spacer. Idziemy się przejść, idziemy po Lilkę do szkoły yy, i wczoraj zmieniliśmy też wózek z głębokiego, przeszliśmy na spacerowy. Jednak nasz debiut nie należał do udanych, ponieważ Aleks stwierdził, że na brzuszku najlepiej się jeździ. No dzisiaj już trochę lepiej, już siedzi i, i patrzy, bo ma lepszą widoczność, także y, jest lepszy, lepszy czas dla niego, chociaż ząbkuje i jest naprawdę strasznie marudny. Widać, że go to bardzo boli, więc mam nadzieję, że chociaż teraz y, jakoś spokojnie nam ta podróż minie. No, słychać jak wieje. No i powtórka z rozrywki. Krzyk, płacz, więc odwróciliśmy na brzuszek. Udało się nam wyjść i Aleks śpi we wózku. Odwróciłam go co prawda w tą stronę. E, tak, ale jest już dobrze. Dżemka zaliczona na świeżym powietrzu, więc jest ok. Lilka jest na zajęciach tanecznych i zaraz zmykamy do domu. Mm, I w sumie wieczór bez planów. Witam się z Wami w kolejnym dniu. Przyjechaliśmy sobie właśnie na zakupy i jesteśmy przy T K Maxx. I tak sobie patrzę, co tutaj fajnego dzisiaj można wypatrzyć. Pokażę Wam mniej więcej, jak u nas, jakie są u nas produkty, jakie ceny. Tak o, zostańcie ze mną. Przyszłam sobie na dział kosmetyków.
Generalnie nic nie potrzebuję, aczkolwiek może taki dyfuzor bym sobie kupiła. Jak myślicie? W jakiej cenie on tutaj jest? dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Hmm. Chyba się skuszę. Przyszłam sobie, bo chciałam kupić dyfuzor. E, I tutaj są takie za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, takie mniejsze. Tutaj już są z olejkami. Coś takiego. W jakiej cenie jest ten set? dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ym, albo taki. Ten jest też za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No. Muszę coś kupić właśnie takiego... Mm, generalnie jeden mam do olejków zapachowych, ale z uwagi na to, że zacznie się sezon przeziębieniowy, chciałam właśnie z olejkiem takim, e, na przeziębienie, e, dla dzieci taki dyfuzor mieć i chyba się na jeden skuszę. Są sweterki, może jakąś sukieneczkę. Chyba to nie jest dzień na zakupy, jeśli chodzi o ubrania. Jest bardzo dużo kurtek, jakichś kamizelek, ale tak naprawdę ja chyba tego nie potrzebuję. Idę zobaczyć na dział dziecięcy. Przyszłam sobie na dział dziecięcy. Generalnie poszukuję maty, ponieważ kupiłam puzzle, jak widzieliście w poprzednich filmikach, puzzle do leżenia. Ale też chciałam matę. Zamówiłam ją, chyba idzie mi <laughs> skądś daleko, bo czekam już tydzień. Zobaczcie tam, wanienka, którą można włożyć do zlewu i myć tym dziecko. Powiem Wam, że za dużo. Biorę tylko to i lecę po pieluchy do Tesco, bo jesteśmy tutaj przy Tesco. I lecimy do domu. Aleks dzisiaj z katarkiem, więc jak najwięcej w domu chcę z nim siedzieć. Zapatrzyłam się jeszcze na jakieś zabawki takie już po szóstym miesiącu dla Aleksa, ale stwierdziłam, że po te zabawki wybiorę się do charity shop, gdzie są po prostu używane za niewielkie pieniążki i takie zabawki pokupuję sobie już w charity shopach.
Jesteśmy w Tesco. Chciałam Wam pokazać właśnie pieluszki. Jakie muszę numer kupić? Chyba trójkę. Do dziewięciu kilogramów. Czy czwórkę? Ach, ile tu jest tych kilogramów? Od siedmiu do osiemnastu. Nie, to będą za duże. Raczej wezmę trójki. Mm, I one są, słuchajcie, za dwa osiemdziesiąt dziewięć. Także cena moim zdaniem jest super. To są jedne z tych, tak. Później są tutaj mm, pampersy. O, pampersy. Po ile są pampersy? Rozmiar trzy. Szukamy, szukamy. Mm, dwójki. Trójki jest tutaj jumbo pack e, za czternaście. Taka wielka paczka. Mm. A zobaczcie tutaj to. E, pięćdziesiąt sztuk pieluszek jest za dziesięć. Jeśli mamy kartę, to jest połowa taniej, pięć funtów. Także e, takie są ceny, ale ja chyba i tak wezmę te Tesco. Muszę zobaczyć, ile to jest sztuk. To jest pięćdziesiąt, a tutaj mm, gdzie są te trójki? A tutaj jest ich pięćdziesiąt sześć. Jakieś dziwne alarmy są w sklepach. W każdym, słuchajcie, sklepie są te alarmy w ostatnim czasie. Nie wiem, co to jest grane.
Cześć! Chciałam Wam pokazać ten dyfuzor, który kupiłam. Rozkręciłam go, wrzuciłam sobie tutaj kilka kropelek e, olejku właśnie na przeziębienie i zaraz go podłączę. E, no i zobaczymy, czy działa.
No to okej, lecimy. Zobaczymy, czy działa. Tutaj można zaświecić lampkę. A tutaj jest. Leci. I <clears throat> powiem Wam, że jest taki naprawdę fajny yy, zapach. Już czuć ten olejek, czyli taka świeżość w pokoju. Yy, więc dla osoby, która ma problemy właśnie z przeziębieniem, katarem bądź zatkanym nosem, to naprawdę yy, przebywanie w takim yy, klimacie, że tak powiem, yy, jest bardzo pomocne. Więc trochę tutaj w naszym pokoju zrobimy taki właśnie powietrze z tym, z tym olejkiem i będzie fajnie. W Edynburgu kolejny deszczowy, kochani, dzień. Także lecimy coś pozałatwiać i wracamy do domku. I opowiem trochę o gałganku Aliny.
I już są dynie, kochani, za funta. Taka wielkość. Te są większe i są za dwa funty.
Trzeba będzie kupić i zupki nagotować. A tutaj jeszcze największe za trzy funciaki. Kochani, taka ciekawostka, idę właśnie na pocztę doładować prąd i gaz, ponieważ my cały czas mamy właśnie prąd i gaz doładowane na takie yy, kluczyki. Jak się skończą pieniążki na tych kluczykach, to niestety nie mamy ani prądu, ani gazu. Czy zdarzyło nam się tak? Być może, być może.
Okej, co to jest ten gałganek Aliny? To nic innego jak zmiażdżony bądź pokrojony czosnek. Yy, może być też dodatek cebuli, yy, który pomaga właśnie przy przeziębieniach, przy katarze, przy zatkanym nosie, yy, po prostu przy zapaleniu górnych dróg oddechowych. Yy, na pewno jak wpiszecie sobie yy, gałganek Aliny, to Wam wyjdzie w, yy, w internecie wszystko na ten temat, jakie są przeciwwskazania, bo to również nie jest dla każdego, na przykład osoby uczulone bądź osoby z astmą, z dusznościami nie mogą tego stosować. Ale tak, u nas w nocy dziecko obudziło się właśnie z katarkiem i nie mógł Aleks spać, więc sobie przypomniałam ten przepis, przyszłam i pokroiłam, zmiażdżyłam czosnek, dodałam odrobinkę cebuli i można to sobie zawinąć w gazę i powiesić przy łóżku, a ja po prostu zrobiłam to na pieluszce tetrowej, położyłam około dwa metry mm, od łóżka i ten zapach czosnku z cebulą unosił się i to właśnie działało yy, i nam pomogło. Zadziałało w pierwszą noc, w drugą noc również nam bardzo pomogło, także jak najbardziej polecam to. Jeszcze wcześniej też zastosowałam w pokoju dyfuzor z olejkiem eterycznym, który też również działa właśnie w czasie przeziębienia. No i tym sposobem właśnie się leczymy.